Witam Państwa bardzo serdecznie. To jest Dziennikarski Poker. A w studiu jak zwykle o tej porze, proszę Państwa, jest z nami pan doktor Jerzy Targalski.
Dobry wieczór Państwu.
I oczywiście kot Herszt tym razem. Panie doktorze, widział pan, co się wczoraj w Gdańsku działo. Donald Tusk y, mówił o tym, że y, nie mają mediów, że mamy internet, a oni mają media publiczne. Zobaczmy, co Donald Tusk powiedział.
Okej, wasza telewizja publiczna, nasz internet. No przecież to jest proste. Naprawdę nie musimy, nie musimy czekać na łaskę pana Jacka Kurskiego.
Czy koalicja, która jest przeciwnikiem Prawa i Sprawiedliwości, ma szansę na zwycięstwo, pana zdaniem?
No, na razie jeszcze szansę ma. Ja bym nie triumfował przed czasem. Mają szansę, aczkolwiek mam nadzieję, że będą kontynuowali dotychczasową linię, której są więźniami i dzięki temu tę szansę utracą. Ale naprawdę nie należy triumfować.
Ja nie mówię o triumfalizmie, tylko o na przykład podejściu do mediów. Wystarczy zobaczyć, jakie media popierają Koalicję Europejską i y, czy twór, który ja nie wiadomo, jak się będzie nazywał. Przecież internauci wyliczyli, ile mają mediów po swojej stronie, a Donald Tusk y, mówi, że mamy internet. Czy rzeczywiście Platforma ma internet?
Nie, Platforma nie ma internetu. Platforma ma przede wszystkim T V N. No i częściowo Polsat, tak? Ale największą siłą Platformy jest T V N. Jeżeli chodzi o internet, to myślę, że nadal w dużym stopniu jest on zdominowany przez środowiska patriotyczne.
Platforma Obywatelska wypiera się y, pomysłu podziału Polski. Przypomnijmy, że ten dokument został ujawniony przez Radio Wnet.
No tak, ale ja bym tutaj nawiązał do wypowiedzi Angeli Merkel, która stwierdziła, że sąsiadem Niemiec są, jest Rosja. I myślę, że z tym należy ten plan wiązać, bo co to znaczy, że województwa będą tak naprawdę quasi państwami? To znaczy, że te województwa, w których się uda Platformie wygrać wybory, będą natychmiast oscylowały w kierunku Niemiec. Otrzymają stamtąd oczywiście pomoc i to jest problem, bo duża część ludności województw zachodnich może liczyć na przykład, że jak się zwiąże z Niemcami, to będzie dostawała Sozialgeld, tak? Także to jest poważny problem.
Ale już te pieniądze przez całe lata płynęły do województw zachodnich. Wystarczy zobaczyć, co się działo w województwie dolnośląskim i w samym Wrocławiu. Co się działo w województwie zachodniopomorskim. Co się działo w lubuskim.
Tak, ale tu nie chodzi tylko o pieniądze, tu chodzi też na przykład o całą infrastrukturę. Przecież ze Szczecina jedzie się do Berlina w sposób naturalny, a nie do Warszawy, tak? I To trzeba zmienić. Albo Polska jest jednym krajem i e, jeździmy wszyscy do Warszawy, albo właśnie co chce Platforma, Polska ulega rozbiciu i nie de jure, ale de facto dzieli się i województwa zachodnie wiążą się z Niemcami, a to oznacza rozpad e, kraju. I to jest cel na poziomie międzynarodowym, bo na takim poziomie krajowym najniższym, no to wiadomo, że chodzi o to, żeby e, jak nie można okradać całej Polski, to przynajmniej okradajmy jakąś jej część, tak?
Panie doktorze, po wyborze jest cisza w środowisku y, polityków Konfederacji. No może poza Januszem Korwinem-Mikke. Zobaczmy, co powiedział.
To, że jestem opcją prorosyjską, ja, to oczywiście tak. Kto zraża sobie Rosję, ten naraża Polskę. To jest zbrodnia. To, co robisz, Jarek, to jest zbrodnia. I yy, za to mam nadzieję odpowiem.
Opcja prorosyjska.
To znaczy, wie pani, ja e, żyję, że tak powiem, w internecie, a nie w telewizji, bo telewizora nie posiadam. I jeżeli chodzi o internet, to oglądam e, portale e, Konfederacji, czy też popierające e, Konfederację i tam ciszy nie ma.
Ale ja mówię o politykach, którzy zamilkli, nie chodzą.
No tak, zamilkli oprócz oczywiście pretensji, że zostali źle potraktowani, bo nie byli dopuszczani do mediów. To jest główny zarzut. No ale wie pani, problem jest taki, czy demokracja ma polegać na tym, że każdego dopuszczamy do mediów bez względu na to, jakie banialuki głosi, tak?
Ale Banialuki głosi Konfederacja?
No, część przywódców banialuki głosi. I co więcej, na przykład pan Jakubiak na przykład nie wie, co mówi Korwin-Mikke, albo nie wie, kogo odwiedza Grzegorz Braun, kiedy i tak dalej.
Proszę nie męczyć kota, panie doktorze.
Albo on tutaj ucieka mi.
No bo jak usłyszał, widzi pan, powiedział pan o Konfederacji Grzegorzu Braunie, od razu się przestraszył i zaczął uciekać.
To się zaraz przestraszył.
Jeżeli chodzi o Grzegorza Brauna, myśli pan, że y, i całą górę y, partii Korwin, Braun, Liroy, że oni się między sobą nie konsultują?
Myślę, że w sprawach szczegółowych wypowiedzi się nie konsultują. Są zbyt samodzielni na to, więc problem polega na tym, że nie ma jednego ośrodka decyzyjnego dotyczącego bieżącej polityki, w związku z czym każdy idzie swoją drogą, ale proszę zauważyć, że przynajmniej trzech przywódców, znaczy Korwin, Braun i Winnicki, idą w tym samym kierunku, to znaczy Rosja i Chiny, tak? Przecież to Winnicki żądał, żeby natychmiast wysłać pośredników czy przedstawicieli do Chin, nawiązać rozmowy z Rosją jako przeciwwagą Stanom Zjednoczonym.
Y, Kot Hersz nie bardzo lubi, jak się mówi o Konfederacji, ale ja jeszcze chcę dopytać o Janusza Korwina.
O Konfederacji, tak. No bo jest z pochodzenia Ukraińcem, więc się natychmiast buntuje.
Jak to z pochodzenia Ukraińcem?
No matka Ukrainka.
Aha, no dobrze. Z Ukrainy rozumiem.
Tak, a, a, a ojciec y, polski podwórkowiec jakiś.
O historii kotów porozmawiamy innym razem, natomiast jeżeli chodzi o Janusza Korwina-Mikke, to zasłynął ostatnio tą właśnie wypowiedzią, którą słyszeliśmy. Opcja prorosyjska, ale to się układa w pewną całość, jak patrzymy na całe lata od osiemdziesiątego dziewiątego roku, a zwłaszcza dziewięćdziesiąty pierwszy rok.
Oczywiście, ale to jest nie, nie tylko to. Oczywiście tutaj nikt już nie pamięta, a zwłaszcza zwolennicy Konfederacji, co wygadywał Korwin-Mikke, ale po zwycięstwie Andrzeja Dudy Korwin-Mikke biadolił, że Andrzej Duda sprowadzi tu nam wojska amerykańskie, tak? No, zwolennicy Konfederacji muszą sobie jasno odpowiedzieć, czy wojska amerykańskie w Polsce są wojskami okupacyjnymi, jak twierdzi Grzegorz Braun. To jest podstawowa e, sprawa. Muszą się zdecydować, a nie udawać, że e, Grzegorz Braun tego nie mówił, albo że to była ironia, albo że to e, była tylko taka zabawa intelektualna i tak dalej. Są wypowiedzi i trzeba się do nich ustosunkować.
czwartego czerwca minęła kolejna rocznica nocnej, nocnej zdrady, kiedy został obalony rząd świętej pamięci premiera Jana Olszewskiego. I po latach, analizując to, co się wtedy działo, możemy zupełnie inaczej oceniać na przykład pomysł i wniesienie uchwały lustracyjnej przez Janusza Korwina-Mikke. To było tuż po tym, jak wyszła sprawa tego, że nie będzie baz rosyjskich w Polsce i nie będzie spółek, na, na, które miały funkcjonować jako spółki eksterytorialne.
To miały być eksterytorialne spółki mieszane polsko-rosyjskie na terenie byłych baz sowieckich.
Dokładnie. I nagle wbiega na trybunę Janusz Korwin-Mikke, wnosi uchwałę lustracyjną. Wiadomo, że M S W, który wtedy kierował minister Antoni Macierewicz, pracuje nad listą osób zarejestrowanych jako tajni współpracownicy i ta, ta lista jest tworzona. Miały być wniesione konkretne ustawy na jesień. Natomiast, Aniu, tutaj będziecie, miały wejść kolejne ustawy jesienią. Natomiast Janusz Korwin-Mikke składa tą uchwałę, wyłączając służby wojskowe, przypomnijmy. No i później mamy nocną zmianę. Później jest Waldemar Pawlak. Co się dzieje, już pamiętamy. Ale działania późniejsze Janusza Korwina-Mikke stawiają go w bardzo konkretnym punkcie.
Znaczy, no zawsze jest to podejrzenie, że mogła być to prowokacja, prawda? Działanie przez wyprzedzenie wobec Antoniego, Antoniego Macierewicza, żeby ułatwić zablokowanie całej e, sprawy.
Tylko proszę pamiętać, że tak naprawdę ustawa lustracyjna może być również pewnym kosztem legendowania, tak? To jest ta sprawa w wypadku Korwina-Mikkego. Zawsze może występować jako ten, który chciał pozbyć się agentury, tak? I w związku z tym e, jego opcja prorosyjska, do której sam się przyznaje, no nie oznacza wcale współpracy z Rosją, chociaż bez przerwy stwierdza, że Polska powinna współpracować z Rosją przeciwko Ukrainie.
No i przede wszystkim pochwalne peany na cześć pana Putina, jak on tak, tak.
No tak, tak. Putin byłby doskonałym prezydentem Polski dla Janusza Korwina-Mikke. No więc czy e, zwolennicy Konfederacji się z tym zgadzają, czy nie? Czas wreszcie się ustosunkować do tych wypowiedzi swoich własnych przywódców albo ich zmienić.
Panie doktorze, rok osiemdziesiąty dziewiąty, pana wtedy nie było w kraju, ale tutaj y, ważyły się losy Polski i w ten sposób były takie rozstrzygnięcia, że jednak komuniści mieli reprezentację w Sejmie. Stało to się między innymi za przyczyną działań Bronisława Geremka, ale nie tylko.
No, zacznijmy od pierwszej sprawy. Nie było żadnych wolnych wyborów. To były wybory koncesjonowane, gdzie
Początkowo miały być częściowo wolne, a później były, tak jak pan powiedział, koncesjonowane dwunastego czerwca.
koncesjonowane były dlatego, że były dwie kurie. Kuria partyjna i kuria bezpartyjna. Do tego doszła sprawa listy krajowej. Tam był taki zapis, że kto nie uzyska pięćdziesiąt procent głosów ważnych, ten nie ma prawa do drugiej tury, nie ma, po prostu wypada, nie ma prawa do mandatu. I z trzydziestu pięciu komunistów na liście krajowej trzydziestu trzech nie uzyskało pięćdziesiąt procent, więc lista krajowa powinna zniknąć. trzydzieści trzy osoby e, powinny nie otrzymać mandatu, a to oznaczałoby, że e, przedstawiciele Solidarności, no prawie, prawie, nie, nie przesadzajmy, nie wszystko, ale prawie, bo tam było stu sześćdziesięciu posłów w Zgromadzeniu Narodowym, posłów plus senatorów, tak, razem stu sześćdziesięciu i e, druga strona miała dwieście sześćdziesiąt, już nie pamiętam tam czy, ilu dokładnie, ale chyba dwieście sześćdziesiąt czterech czy, czy, czy sześciu i, e, i wtedy te trzydzieści trzy mandaty mniej powodowały, że komuniści mieli tylko pięćdziesiąt jeden procent, co dawało możliwość uzyskania większości przez stronę społeczną, no bo, bo w tej, po tej stronie komunistycznej były również sojusznicze partie, tak, tak zwane sojusznicze partie.
Biorą wszystko.
I ta lista krajowa ostatecznie nie upadła w tym sensie, że Rada Państwa zmieniła ordynację wyborczą w trakcie trwania wyborów i do drugiej tury komuniści zgłosili nowych kandydatów na te trzydzieści trzy wakata. Sprawa została ustalona w ścisłym gronie, czyli bezpiekę reprezentował Kiszczak, Gdula, M S W i Ciosek, który był odpowiedzialny swego czasu za tak zwane administratywne, administratywne organy, czyli organy administracyjne, czyli bezpiekę. Chodzi o Wydział Organów Administracyjnych w K C. A ze strony tak zwanej społecznej był Geremek i Mazowiecki. To im zawdzięczamy to, że scenariusz komunistyczny tych wyborów koncesjonowanych się powiódł w stu procentach.
Ale ten scenariusz jest, był realizowany i jest w jakimś stopniu również teraz. To jest taki chichot historii. Zobaczmy, co się działo w Gdańsku, jak reagował Władysław Frasyniuk na obecność Aleksandra Kwaśniewskiego.
Każdy z nas ma jakieś takie, jakby to powiedzieć, kompleksy. Ja mam kompleks wobec Kwacha, bo zawsze mówię, że to jest najlepszy rocznik w historii współczesnej Polski, pięćdziesiąty czwarty. Chodź no tu, Kwaśniewski. A teraz Kwaśniewski za karę, za to, że ja siedziałem w więzieniu, a uczył się angielskiego, ten okrzyk wykona po angielsku. We free people! We. Głośniej. We free people! We free people! Free people!
Internauci wczoraj nie pozostawili suchej nitki nad tym, co się działo w Gdańsku. W jednym szeregu Kwaśniewski z Władysławem Frasyniukiem, tuzy komunistyczne i ci, którzy walczyli z komunizmem.
No tak, ale Władysław Frasyniuk już przy okrągłym stole wchodził w skład tak zwanego magdalenkowego ciała głównych decyzji politycznych razem z Bujakiem, Gilem i Wałęsą, więc
A Bujak teraz bodajże w Wiośnie się znalazł, o ile pamiętam.
tak, także tutaj, tutaj nic się nie zmieniło. Po prostu czerwiec osiemdziesiątego dziewiątego roku to był taki symboliczny okres tworzenia podwalin Ubekistanu. I dopóki ta druga strona właśnie twórców Ubekistanu niezwykle no, trwałej struktury będą mieli coś do powiedzenia w życiu politycznym w Polsce, no to tu się nic nie zmieni. To trzeba ten cały układ zmienić.
A ja bym, a ja bym powiedziała w ten sposób, że w dwa tysiące piętnastym roku, proszę Państwa, nastąpił początek końca Ubekistanu.
No może początek końca nastąpił, ale e, wie pani, ja tego e, jest to zupełnie e, Początek początku, tak?
No i pan doktor jak zwykle po prostu sceptyczny, zawsze musi znaleźć przysłowiową dziurę w całym.
Bo no tak, dlatego że ja patrzę na struktury, tak? Ja patrzę na struktury, na kadry.
I tych struktur jest Ubekistanu jest coraz mniej, jeżeli już to...
Ale kto ma prawdziwą władzę? Jeżeli pod naciskiem Ubekistanu rząd PiSu wycofuje się z reform, to znaczy, że prawdziwą władzę ma druga strona.
Ale przecież to jest nieprawda. Ale to jest przecież nieprawda. Te reformy są i widzimy to i dzięki...
Tak? Ja widzę sędziów cały czas na swoich miejscach.
Tak. A to, a to przepraszam bardzo, to Ubekistan się przeniósł do Brukseli, panie doktorze. I niestety to trzeba teraz zrobić być może resortowe dzieci brukselskie, żeby pokazać, jak ten Ubekistan się rozrósł również w strukturach europejskich.
No.
Ja bardzo dziękuję za wizytę w studio, panie doktorze. Dziękuję bardzo za przywiezienie herszta, bo jest to rzeczywiście bardzo przepiękny kot.
Dziękuję bardzo.
Jeden z kilku, który jest w posiadaniu pana doktora. A ja państwa zapraszam do kontaktu z nami na adres mailowy d p małpa dziennikarski poker kropka p l. Zgłaszajcie państwo swoje sugestie i piszcie, jakich gości chcielibyście państwo u nas widzieć. Do zobaczenia. Zostańcie państwo z Dziennikarskim Pokerem. Za chwilę będzie rozmowa z Wojciechem Korkuciem. Już bez kota, bo kot jedzie z właścicielem. Oczywiście w miejsce, w którym nie powiemy.